Choreograf zespołu pieśni i tańca Świerczkowiacy, Wiesława Hazuka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Pani choreograf, wiemy, że ten niedzielny koncert osiemnastego października, na który tak czekaliśmy, będzie w zmienionej formule. Pokażemy go prawdopodobnie, bardzo nad tym pracujemy, w wersji online, w wersji internetowej, bez udziału widowni ze względów epidemicznych. Dużo czasu zajęły przygotowania, bardzo dużo czasu.
No tak, pracujemy nad tym, pracujemy nad tym już przecież od, zaczęliśmy w sierpniu pracę po tej przerwie i zaraz wkrótce po kilku takich wstępnych ćwiczeniach już zaczęliśmy przygotowywać program, bo inni ludzie, bo nie wszyscy mogli do nas wrócić. No a teraz, żeby ten online koncert się odbył, to też wymaga od nas dodatkowo jeszcze naprawdę wielkiego wysiłku, żeby tych ludzi i żeby to tak pokazać, żeby, żebyśmy, żebyście Państwo mogli to obejrzeć i żeby no, wszyscy mogli być bezpieczni, prawda? Bo jakie są obostrzenia, to wszyscy wiemy.
Czyli koncert i formuła koncertu będą przeorganizowane, ale ci, którzy będą z nami przed ekranami komputerów, nie stracą.
Oczywiście, że tak. Będzie tak, jak gdybyście Państwo tutaj byli. My zrobimy wszystko, cały ten program, który jest przygotowany, cały ten program zostaje pokazany. Więc zachęcam, oglądajcie nas i wspierajcie nas mentalnie choćby, skoro nie możecie oklaskami.
Bo zanim ta zmieniona formuła będzie dokonana, to też przed Państwem bardzo konkretna praca, żeby to zrobić.
No oczywiście musimy to zrobić. Musimy przyjść, musimy się ubrać i, y, trochę wcześniej, prawda? Musimy, jakby się gdzieś coś nie udało, powtórzyć. To dodatkowa praca, ale zrobimy wszystko, żeby zadowolić widza, no i siebie też, bo dla nas to przecież jest to, co kochamy, co, co robimy od tylu już i tylu lat.
Bardzo długo, no właśnie, a propos, anonsujemy koncert osiemnastego października i drugi koncert, który miał się odbyć tydzień później. Anonsując go, mówiliśmy o tym, że zabrzmią najpiękniejsze utwory, te ulubione Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, bo to koncert dedykowany jemu i poświęcony jego pamięci. Będą te wszystkie utwory?
Będą, będą i tutaj...
Będzie Abba Ojcze na przykład?
Tak, oczywiście, będzie Barka, będzie Abba Ojcze i będzie sporo pięknej muzyki i takiej odbiegającej od folkloru w sposób zasadniczy.
Barka?
Powie, poszerzona orkiestra, pan Andrzej Radzik opracował przepiękne aranżacje tej muzyki, więc będzie czego posłuchać. A my, Świerczkowiacy, oczywiście jak to my, zatańczymy swój program na ludowo, z przytupem, z uśmiechem, z radością. A przecież Ojciec Święty był człowiekiem pogodnym, radosnym.
I takiego go chyba pamiętamy, no więc to wszystko dla niego.
Czy to znaczy, że w tych trudnych czasach, epidemicznie trudnych czasach, oglądając koncert, możemy się bardziej tak naładować pozytywną energią, optymizmem?
Sądzę, że tak. Sądzę, że tak. Tego nam właśnie trzeba, bo na co dzień spotykamy się z całą falą wiadomości negatywnych, prawda? Ten zachorował, ten zachorował, tu się dzieje. No to czym jakieś antidotum na to wszystko, oprócz leków, jeśli ktoś musi, ale właśnie mentalnie, no może rzucić okiem na, na coś takiego, że mimo wszystko tkwi to w nas, prawda? Radość z tego, co, co robimy, radość z tego, że możemy to pokazać i być może komuś sprawić trochę też tym radości.
We wszelkich opracowaniach, pani choreograf, zespół pieśni i tańca Świerczkowiacy jest anonsowany jako taki tarnowski fenomen. Tarnowski fenomen, zespół ludowy, no właśnie z Tarnowa, przede wszystkim rodem z Mościc. Ja jestem ciekawa, co pani zdaniem jest siłą tego fenomenu? Przede wszystkim pasja ludzi?
Przede wszystkim pasja ludzi. Świadczy o tym choćby to, że są tacy, którzy w tym zespole już tańczą trzydzieści lat i więcej.
I cały czas tańczą.
I oni cały czas tańczą. Już tańczy matka i córka, yy, ojciec i córka i to się dzieje, to przechodzi z pokolenia na pokolenie, jeśli można tak powiedzieć. I oni wszyscy przychodzą tu przecież nie dla pieniędzy, prawda? Przychodzą po to, żeby być, żeby się spotkać, żeby potańczyć, pośpiewać. No i jakoś tak udaje się z tym zespołem to coś, co nie zawsze się udaje. Oni są skłonni uwierzyć w to, co mówimy do nich my, instruktorzy.
Mhm.
Proponujemy im to. Czasami słuchają, bo czegoś jeszcze takiego nie było, prawda? Ale już im tak kiedyś powiedziałam, mówię, słuchajcie, jeżeli będziemy współczuć, czyli czuć tak samo na ten temat, to będzie sukces. Jeżeli nie kupicie tego, co my instruktorzy wam proponujemy, możemy to odłożyć na boczną półkę. Udaje się, kupują.
Ja jestem bardzo ciekawa, jak to robicie państwo instruktorzy, że przekonujecie ludzi do muzyki ludowej, do tańca ludowego, przecież wcale nie tak mocno popularnego.
Ale wie pani, myślę, że właśnie to, że to jest taki wielopokoleniowy zespół, powoduje, że to mama tak tańczyła i śpiewała, no to teraz, a to koleżanka, a to jakaś ciocia.
Córka też zatańczy.
No i też myślę to, że na nasze koncerty przychodzi widownia tarnowska przede wszystkim, prawda, mościcka, że oni ten zespół też uważają za taki swój zespół. Wszyscy Państwo, wy, którzy pewnie będziecie też oglądać online, nawet jeśli nie będziecie mogli tu usiąść na tych naszych pięknych fotelach w tej pięknej sali i bić nam brawo, ale my gdzieś tam, my, zespół, a ja z zespołem, będziemy czuć, tak, będziemy czuć te brawa, choć ich nie będziemy słyszeć.
W tej pięknej sali, czyli my. Plany na najbliższy czas. Będą próby mimo trudnej sytuacji epidemicznej.
Sądzę, że tak, to znaczy, jeśli ktoś się rozchoruje, no to...
Mhm.
<laughs> Ale na ogół do tej pory nam się to wszystko udawało. Będą próby, będziemy Być może trzeba będzie coś przerobić, coś troszkę na mniejsze składy. No mamy jeszcze parę rzeczy, które są zaczęte i których nie możemy dokończyć. No bo tak to się zrobiło. Mam nadzieję, żeby, ale nie jestem pewna, może by się udało jakiś świąteczny koncert nam zrobić z kolendami.
To brzmi jak obietnica, jak anons.
Bardzo byśmy chcieli. No, zobaczymy, no.
Może coś z tym zrobimy, może się uda.
Byłoby dobrze na, już na tej sali.
To będziemy nad tym jeszcze pewnie pracować, jeszcze pewnie o tym rozmawiać.
Będziemy, tak, tak, nie odkładamy nic na potem, pracujemy. Pracujemy na tyle, na ile to oczywiście będzie możliwe, bo jeśli przyjdzie zarządzenie, że nie wolno, no to wtedy musimy. Bardzo bym chciała tego uniknąć.
Wracając jeszcze do prób, próby dwa razy w tygodniu, mówię o zespole, o tej grupie reprezentacyjnej, w godzinach wieczornych ciężka fizyczna praca.
Tak. Tak. Ale oni są młodzi, wciąż nawet tacy, którzy już są koło pięćdziesiątki, to też są młodzi. Mam takiego najstarszego tancerza, jak na niego patrzę, to jestem pełna podziwu, co on jeszcze potrafi wyprawiać.
Fizycznie także.
Tak, i tańczy, i śpiewa, i lajkonika na siebie nałoży, który waży sporo i, i szaleje.
Mhm.
No więc nie ma rzeczy niemożliwych.
Czy są potrzebni młodzi adepci do zespołu?
Tak, jak najbardziej.
Kto jest najbardziej potrzebny?
Zapraszam, zapraszam, zapraszam. No bo przychodzi taki czas, że nawet ci najbardziej wytrwali y, muszą, y, prawda, skończyć swoją karierę artystyczną. No mamy wprawdzie młodsze grupy, ale też z tym jest trochę trudno, bo tak na ogół bywa, że do matury.
Mhm.
A potem odchodzi młodzież na studia, rzadko kto zostaje w Tarnowie i doskonale przygotowanych ludzi z tych młodszych grup tracimy, zamiast zasilić nimi.
Potem studia? Mhm.
Chociaż mamy parę osób z młodszej grupy, zostały chyba trzy dziewczyny, które są. No.
Czy tak samo chętnie zapisują się do zespołu dziewczęta, jak i chłopcy? Czy jest pewna różnica?
Nie, jest, jest różnica.
No właśnie.
Dziewczęta zawsze, zawsze dziewcząt było więcej, zawsze chłopców było mniej.
Mhm.
No ale ja mówię zawsze do dziewcząt, dziewczyny, popracujcie nad swoimi kolegami, to uśmiechnij się, zaproponuj, chodź na tańce. Takie inne, no bywa różnie, no, czasami właśnie przychodzą, bo koleżanka tańczy.
Mhm. Panie choreograf, na koniec zupełnie. Mam taką prośbę i propozycję. Proszę cofnąć się w czasie od dzisiaj do tych początków pani pracy w zespole. Taka myśl, taka refleksja, która przychodzi, patrząc na dokonania, które są dzisiaj, ale jednak podążając przez te wszystkie lata. No to jaka jest ta myśl? Jaka jest ta refleksja?
Myślę, taka, to doświadczenie tych pięćdziesięciu paru lat, a ja zaczynałam z zespołem pracować choć w zupełnie innym charakterze, bo byłam wtedy akompaniatorem, jak ten zespół powstawał. Potem oczywiście mnie nie było, a teraz już ponad dwadzieścia, już chyba dwadzieścia dwa albo trzy lata z nimi jestem.
Czyli od początku.
I myślę, że mają świerczkowiacy w sobie to coś, że nawet jeśli jest bardzo trudno, to oni zaciskają zęby, robią co trzeba. Już bywało, że się ubierali w stroje i chodzili do burmistrza, do prezydenta miasta, do różnych tam dyrektorów, żeby wspomóc ich finansowo.
Żeby coś uprosić, wyprosić.
Świerczkowiacy byli, byli, są i ja mam nadzieję, że mimo wszystko będą.
Coraz, za każdym razem grupa nowych, prawda? Co parę lat już ktoś nowy, już ktoś nowy, już ktoś nowy. Jest w zespole paru instruktorów, więc tak sobie myślę, jak kiedyś powiem basta, to będzie mnie miał kto zastąpić.
To jest grupa silnych ludzi, dobrze rozumiem?
Tak, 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 tak.
Z charakterem?
Z charakterem to są tacy, którzy nawet pod górkę na czworakach, ale pójdą.
Ze Świerczkowa rodem.
Ze Świerczkowa, ale nie tylko. To nie tylko Świerczkowa. W nazwie Świerczkowiacy, ale w zespole ludzie nie tylko ze Świerczkowa, z Mościc.
A skąd dojeżdżają na próby?
No, z Tarnowa, z Wierzchosławic, z takich tutaj, może nie aż tak daleko od Bochni czy skądś tam, chociaż bywało, mieliśmy w zeszłym roku chłopca, który na początku dojeżdżał właśnie z Siedlca parę razy, potem się tu przeprowadził, ale już go nie mamy, nie wiem, co tam się porobiło, dlaczego go nie ma, ale go nie ma.
Ale zarzewiem tego wszystkiego były Mościce i zakłady azotowe.
Ale zarzewiem tego wszystkiego, tak, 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 tak. Były Mościce i zakłady azotowe, oczywiście tak.
Bo to ludzie stąd. Byli na początku.
Ludzie stąd. Tak, tak, tak. Ja pracowałam w zespole szkół technicznych i tam były szkolne zespoły. I z tych szkolnych zespołów ludzie tańczyli w Świerczkowiakach już.
Czego życzyć na koniec, panie choreograf? Wam wszystkim.
Nam wszystkim proszę życzyć, żeby pandemia sobie odeszła precz. Spokoju jakiegoś takiego, bo tego nam potrzeba, żebyśmy się mogli te dwa razy w tygodniu na te dwie, dwie i pół godziny skupić na tym, co kochamy, co lubimy i co chcemy pokazać widowni.
A póki co zapraszamy przed ekrany komputerów.
A póki co zapraszamy właśnie, niestety nie na salę, tylko przed laptopy, tablety, nie wiem gdzie kto może, ale oglądajcie nas i wspierajcie nas, bardzo nam na tym zależy i już wam za to dziękujemy, bo wiem, że tak będzie.
Koncert będzie można zobaczyć o tych samych porach, kiedy miałby się odbyć na żywo.
Tak, tak, właśnie tak.
Obiecujemy, dopilnujemy.
Dopilnujemy, postaramy się.
Choreograf Wiesława Hazuka, zespół pieśni i tańca Świerczkowiacy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.